Witam serdecznie w najnowszym odcinku Niedzielnika Sportowego. Nie sądziłem, że jeszcze kiedykolwiek będę tutaj emocjonował się transferem Kamila Glika. Także zaczynajmy ten niedzielnik. I tak jak mówiłem, Kamil Glik prawdopodobnie zmieni klub, chociaż pozostaje w tej chwili bez klubu. Mówiło się dużo o tym, że był proponowany Legii, jednak Legia go odrzuciła i to nie ze względów finansowych, tylko przez wartość sportową, gdzie tutaj no niestety, ale Kamil Glik ma już swoje lata, ostatnie sezony spędził we Włoszech, ostatni w Benevento, no nie jest pierwszej młodości. Kiedyś Grosik zapraszał go nawet do Pogoni, jednak chyba nic z tego. I teraz pojawiły się dokładnie dzisiaj te plotki o tym, że Kamil Glik rzekomo prowadzi rozmowy z Widzewem Łódź. Czy do transferu dojdzie? No podobno jest to kwestia dogadania i kwestia kilku dni, jednak warto obserwować, bo zobaczymy, czy coś jeszcze się w tej kwestii wydarzy, bo wydarzyło się w tym tygodniu już bardzo dużo. Polskie kluby grały w europejskich pucharach i mówię celowo grały, bo nie przegrały. Na pierwszy ogień może Raków, który no o minimalnego spalonego przegrali 1-0. Gdyby mieli napastnika, ten mecz mógłby wyglądać lepiej, ale mają niestety Zwolińskiego i Piaseckiego, a to no nie zwiastuje sukcesu. Jednak przegrali tylko 1-0 i w rewanżu mogą mieć spore szanse. Legia natomiast pierwszy mecz zremisowała i to 3-3. W przeciwieństwie do Rakowa ma kto w Legii strzelać, ale nie ma kto bronić, także stąd te dość dużo bramek straconych. Gdyby połączyć te oba zespoły, mielibyśmy klub idealny. Legia gra rewanż u siebie, także ma większe szanse niż Raków, także też trzymajmy kciuki. Jeżeli chodzi o kadrowiczów, no to jest niewesoło do końca. Szczęsny na treningu złapał kontuzję. Najbliższy mecz ligowy na pewno opuści, co z kadrą i tymi meczami eliminacyjnymi z początku września jeszcze nie wiadomo. Natomiast Matty Cash się rozpędził. Zdobył dzisiaj dwie bramki w meczu z Burnley. Pierwsze dwie bramki Polaka w historii Premier League, także ogromny słup. Być może po tej fatalnej kontuzji łydki z marca Matty już wrócił do optymalnej dyspozycji. Międzynarodowa Federacja FIFA zawiesiła prezesa hiszpańskiej federacji Luisa Rubialesa. I to na co najmniej 90 dni za ten pocałunek z ceremonii zakończającej Mistrzostwa Świata Kobiet, gdzie to właśnie pan prezes pocałował jedną z piłkarek. Piłkarki zastrajkowały, a FIFA prezesa zawiesiła. Dominik Furman pozwał Wisłę Płock. I tu chodzi o to, że Wisła Płock mogła skorzystać jako spadkowicz z takiego prawa, że rozwiąże umowy z piłkarzami. Rozwiązała tę umowę z Furmanem, na co Furman no nie bardzo się zgadza. I rzecznik prasowy potwierdził, że otrzymali pozew od Furmana, jego prawnika i prawdopodobnie cała sprawa zakończy się w sądzie. Tak jak mówiłem, chodzi o to, że zdegradowani mogą rozwiązywać umowy, jednak nie do końca jest to zgodne ze standardami FIFA i w tym tkwi cały problem. Także zobaczymy też, czy Furman wygra tę sprawę, czy przegra.
A tutaj macie jeszcze zestawienie wyników Ekstraklasy, Premier League, La Ligi oraz Serie A. Ja dziękuję serdecznie za uwagę i widzimy się już jutro na shortach. Trzymajcie się, miłego tygodnia.